Witajcie. Kolejny film z cyklu Skarby ze złomu. Na początek zacznę od rzeczy najprostszych. To jest taki wentylator wyciągnięty ze zwłok zasilacza komputerowego. Jest sprawny. To jest zasilacz o napięciu wyjściowym dwanaście woltów. Niestety do naprawy. W podłączeniu żarówki napięcie przysiada. To jest płytka zasilacza komputerowego. To jest klasy C, ale tutaj znajduje się taki układ scalony K A siedemdziesiąt pięć zero zero B, odpowiednik T L cztery dziewięć cztery. Tutaj jest taki transformatorek, tutaj jest taki dławik i inne części. To jest taki scyzoryk. To jest takie pudełko po żarówkach. Nie wiem, z jakich to jest czasów. Stawiam, że to jest chyba z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, a może nawet i późniejsze. Taki drobiazg zasilacza komputerowego został wyciągnięty. Wrak radia samochodowego to idzie na części. Tutaj jest sporo ciekawych elementów, które można by wykorzystać. To jest taka płytka. Tutaj się znajduje filtr, a tu jest taki transformator. Tu są jeszcze układy scalone, o nawet, nawet i pozłacane elementy są. To też idzie na części. To jest taka część najprawdopodobniej od lampy naftowej.
To również jest część od lampy naftowej. Tutaj znajduje się taki dosyć gruby knot. Najlepsze zostawiam na koniec. To jest czujnik temperatury przemysłowy produkcji polskiej. To tyle, jeśli chodzi o ten film. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapki w górę, komentarze mile widziane.